Ogórki kiszone, bigosik w słoiku.
Mhm.
Stanęłam tak z tym słoikiem i mówię, American Dream.
Mhm. Najgorsze zawody według statystyk, influencer i polityk. Ja bym dodała coach.
Powinien tam być też coach. Ja byłam cieniem, ja nie byłam człowiekiem. Stajesz się niewidzialna.
Nie masz imienia.
3 plusy i 3 minusy.
Dobra, to chcesz zacząć?
Szybkie, takie szybkie.
To trzy plusy, ty trzy plusy. Ja. Mój mąż, Maciek, nadal ten sam, mówi do mnie, ja chcę wracać, nie? Ale to zanim tam wrócimy, to wiesz.
Macie.
No a jak u ciebie było tak, wiesz, w jakimś sklepie pracowała?
Ja nie wiem, na ile mogę... <laughs> No właśnie, nie wiem, na ile mogę powiedzieć.
Ale ja na początku też pracowałam w fabrykach na nocki i opowiem, bo twoje prace są fajniejsze, ale ja kiedyś, moja pierwsza praca to była taka, że pracowałam w fabryce kartek.
Moje prace nie są fajniejsze. No.
Kartki urodzinowe, ślubne, trzeba to doceniać, bo ludzie nadal pracują w takich fabrykach.
Kocham. Kocham.
I tak musiałam rzucać po trzy na taką linkę. I pamiętam, jak spałam, to się przebudzałam, bo robiłam tak na przykład.
Nie.
No, naprawdę. Tak robiłam. To było straszne.
Widzicie, jakie traumy zostawia fabryka kartek?
Ale nie pracowałam na przykład w polskim sklepie.
To jest mało. To jest mało nawet.
Mało? Ja myślałam, że to jest już to najgorsze.
Bo był taki moment, to było najgorsze, ale był taki moment, że ja myślałam, że ja zwariuję w domu po prostu. Ja mówię, nie, ja serio, ja muszę coś robić, nie, gdziekolwiek iść do pracy. Mój mąż wtedy miał... Mój mąż miał staż w Kapitolu, więc ja bym chciała ten kontrast tutaj podkreślić, dobrze? <laughs> Bo mój mąż wychodził do pracy w garniturze, w idealnie wypastowanych bucikach. No i szedł do Kapitolu szedł, tak?
Mhm.
A ja? <laughs> Ja?
Gdzie ty szłaś? Ty szłaś do kuchni.
Ja mamy takie zdjęcie, ja może je tu wstawię, jeśli je znajdę. Mam nadzieję, że je znajdę.
Dobra.
Gdzie stoimy właśnie ja, jak wyglądałam i jak wyglądał mój mąż w tym sezonie naszego życia.
On musiał być w tobie bardzo zakochany.
Oj, cud, że jeszcze jesteśmy razem. Nie no, <laughs> żartuję oczywiście, ale on... No i pojawiła się okazja, że jakoś tak pocztą pantoflową, słuchaj, no jest taki polski sklep, no może tam. Ja mówię, to w sumie tak trochę mi tęskno za tą, wiesz, polską kiełbasą, nie? Ja mówię, dobra, idę. No i poszła mi dziewczyna, która prowadziły ten sklep, były kochane i powiedział, jasne, no to możesz przyjść pomagać, nie?
Mhm.
Więc poszłam tam, no i robiłam te pierogi.
Ale robiłaś ręcznie?
Tak, gołąbki robiłyśmy.
Jejku, zrobisz mi kiedyś?
Ja się tam trochę zrobię ci, bo ja się tam nauczyłam <laughs> w ogóle właśnie pierogi, gołąbki.
Mm. Fajnie. To taki typowy polski pieróg.
Nie, takie wszystko, ryba po grecku, wiesz, na Wigilię robiłyśmy karpiki.
Boże, ale jestem głodna.
<laughs> Idziemy gdzieś. Ale to było tak, że ja z jednej strony miałam tak, że ale super, bo gdzieś tam mam, jednak przychodzą ludzie, możesz porozmawiać o tej Polsce, wiesz, w Stanach było tak, że jak ktoś przychodził, kto nie był Polakiem do tego polskiego sklepu, no to wiesz, zadawał ci milion pytań, nie?
Mhm. Tak.
Small talk musi być.
Mhm.
Więc to było fajne, że mogłam tam pogadać o tym, nie? Z kim jestem, <laughs> ćwiczyć język, <laughs> chociaż już wtedy to już tak się czułam dość pewnie, mówiąc po angielsku.
Ćwiczyć język. Mhm.
No i no ale był taki moment, kiedy moja mama to zawsze wspomina, nie? Dlatego jak powiedziałaś American Dream, to się zaśmiałam, bo ja rozmawiałam z mamą chyba na FaceTime czy coś i wykładałam towar na półki.
Mhm.
Ogórki kiszone, bigosik w słoiku, wiesz, tam jakiś pasztecik.
Mhm. Mhm.
I tak mówię, <laughs> te ogórki, nie? Mówię mamie. I tak stanęłam tak z tym słoikiem i mówię, American Dream, nie?
Nienawidzę was, ogórki. Mhm.
Taka z tego oleju, spocona, myśląc o tym moim mężu w tym Kapitolu, który ma ten American Dream. A co ja tu robię?
Mhm.
Że ja przecież nawet w Polsce nie lepiłam pierogów, wiesz, bo jak miałam inne zajęcia.
W biurze siedziałaś, ale nie chciałaś być dorosła.
Nie wiedziałam jak... No co mam, co chciałam. I wiesz, i nawet nie umiałam ulepić pieroga, nie? A tutaj siedzę, lepię pierogi.
Mhm.
Co ja robię w ogóle? Przecież to nie jest to, co tu miało się wydarzać. No i to był ten mój American Dream właśnie, nie? Że to było trudne dla mnie.
Ale powiem ci właśnie, bo tak wcześniej jak gadałyśmy, to też wspominałyśmy o tym w poprzednim jakimś tam naszym odcinku.
<laughs>
To podobieństwa takie, jak mówiłaś, że no ja z twoim mężem mam jakieś tam podobne cechy. I ja właśnie myślę, że w jakiś sposób doszłam, mieszkając za granicą, do tego zawodowego dream.
Mhm.
I mówię o tym jakby specjalnie tylko po to, żeby pokazać, ale wiesz, to takie myślenie tego niewystarczająca, że inna i tak dalej, nie mijało.
Mhm.
To nie jest tak, że jakby byłam w innym miejscu, to minęło, ale tak jak czasami się wystawia te ogórki, a ja te fabryki i tak dalej, to czasami nie wiem, wiesz, czy to jest tak, że trzeba być w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu, nie wiem, jak to powiedzieć, ale ja na przykład, gdyby nie moje bycie w Anglii i teraz jak się mówi o tym, że jest się coachem, to wiesz, ludzie różnie reagują, bo coaching jest moim zdaniem bardzo źle traktowane.
To jest tak jak z influencerem.
Jak z influencer, właśnie mówiłam przed chwilą, dwa najgorsze zawody według statystyk, influencer i polityk. Ja bym dodała coach.
Powinien tam być też coach.
No i ja tym coachem no jestem, tak? Ale właśnie dzięki temu, pamiętam, że ja poszłam już po studiach na rozmowę kwalifikacyjną, byłam młodziutka, w takim sensie, że to w głowie porównywałam w Polsce, nikt by mnie wtedy jako coacha nie zatrudnił.
Teraz może, tak? Ale to musisz mieć to doświadczenie życiowe i tak dalej. Dostałam tą pracę i każdy mi gratulował już, jak siedziałam w tym biurze, w którym tam, wiesz, ty nie chciałaś siedzieć. I tak mnie klepali i mówili, że congratulations. I ja tak nie wiedziałam, czemu oni tak bardzo mi gratulują. Czy że jestem Polką, czy że tam, czy coś tam. Wiesz, co się potem okazało?
No.
Było ponad 400 osób na jedno miejsce. I ja tą pracę dostałam. I nie dlatego teraz, że ten, tylko właśnie sposób rekrutacji też był inny.
Aha.
Bo wtedy było tak, że to były takie roleplaye, że ja musiałam kogoś naprawdę skoachować, że musiałam to, że musiałam tamto.
Mm.
I od tego właśnie mi się zaczęła ta taka drabinka sukcesu, która się, nie no, żartuję, że się skończyła, ale
Super. Super. Ale widzisz, no to powinnaś być, no to jest ten, ale powinnaś być z siebie dumna.
jestem, ale tylko jakby mówię o tym nie dlatego, że to ogórku, a ja tak 400 osób, tylko dlatego, że po prostu
No. Dzięki, Iga, jakby teraz się czuję lepiej. <laughs> Wrócę do domu i powiem, ten Kapitol, tak, kurczę, 400 osób skosiłam w Anglii.
nie, ja nie dlatego. Ale właśnie,
O góry. <laughs> Nie, ja nie jestem,
ale chodzi mi właśnie o to, ja nie wiem, czy bym w Polsce ich skosiła, bo by mi nie dali możliwości ich tak skosić.
ale ja to chcę powiedzieć, bo to źle trochę zabrzmiało z mojej strony, że ja na przykład, bo i to dobrze zabrzmiało z twojej, nie, nie, to dobrze zabrzmiało z twojej, bo ja chcę powiedzieć, że ja na przykład na tym kampie sprzątałam, w sensie
Nie, ja też nie chciałam, żeby z mojej źle. Że ty ogóry, a ty wiesz, a ja. Mhm.
sprzątałam po wielu dzieciach różne rzeczy, toalety, nie toalety.
Okej. Ja też pracowałam w Anglii jako sprzątaczka. W szkole jako sprzątaczka pracowałam swego czasu.
No to jest inny level sprzątania te łazienki.
Ale ludzie cię, wiesz, czy też cię tak traktowali?
Ale jak, że dobrze czy źle?
Źle.
Bo źle, oczywiście.
Ja kocham każdą sprzątaczkę.
Ja byłam...
Zaraz ja się jej pytam, jak ma na imię, czy czegoś potrzebuje, czy ją odwieźć.
To chciałam powiedzieć. Ja to chciałam powiedzieć, bo ja byłam cieniem, ja nie byłam człowiekiem. Stajesz się niewidzialna.
Nie masz imienia, bo sprzątasz.
Nie masz imienia, jesteś po prostu i jesteś dnem.
Tak. Tak. Tak.
I właśnie dzięki temu, że byłam tą sprzątaczką, dzięki temu, że pracowałam w tym sklepie, wiesz, ja kocham ludzi, którzy wykonują te zawody, bo to jest tak ciężka praca, gdzie psychicznie jest ciężka też właśnie dlatego.
Tak. Tak.
I ja mam tak, że wchodzę do centrum handlowego, ja mówię pani dzień dobry, dziękuję bardzo za pani pracę.
Nikt o tym nie myśli. Tak.
Naprawdę, ja jak widzę, że złapałyśmy kontakt, bo niektórzy nie chcą po prostu też, nie?
Tak. Niektórzy po prostu nie chcą mieć z tą kontakt.
To nie chcą, ale to mówię dziękuję, bo no, wiesz, czy to ja bardzo doceniam to, że ja mogłam przez to przejść, bo to uczy wiele, nie?
No. Tak. Tak.
Szacunku po prostu. I to się cieszę, że to z tego wyniosłam, nie?
Do drugiego człowieka.
Ale naprawdę, naprawdę.
Tak, no.
I ja Wiesz, mój mąż też na przykład jest taki, że on też różne zawody wykonywał, trudne i nietrudne i też się z tego powodu cieszę, że nie, że zawsze miał właśnie, wiesz, easy i nie wiadomo co, tylko no robiliśmy też takie ciężkie zawody.
Mhm. Tak. Że to taka szkoła życia trochę, nie? I takie.
Tak, ale to jest ważne i chciałabym, żeby moje dzieci też przeszły przez to.
Mhm.
Chociażby miałby to być kamp, na którym sprzątają i sobie jadą do Ameryki, ale ja wiem, jak to tam wyglądało.
Ja im wynajmę pokój w Anglii.
<laughs>
Niech jadą.
Ten pokój za niedługo będzie na Airbnb jako experience room.
O panie. Może zrobię podpis na ścianie, że tam byłam. Nie, ale tak, ja też tak myślę, wiesz.
No. No. No.
I ja tak jak sobie, nie wiem, gdzieś tam podsumowuję to, co mówimy, no to no u mnie to może było bardziej tak i potem gdzieś tam, wiesz, że ja tam tak, ale no to mi taką dało szkołę, że właśnie czasami się mówi właśnie o tym takim, nawet dzisiaj w aucie o tym trochę gadałyśmy, to na inny temat, ale takim nawet wypaleniu, jak masz tę pracę, taką pracę, no ja tego doświadczyłam, ale kurde, jak masz tą pracę fizyczną i no jest, i tam człowiek cię nie traktuje jak drugiego człowieka, to musisz być silny razy dwa.
U mnie. Mhm. No, albo razy 10.
I to jest takie dla mnie, wiesz, nie, że...
Tak, tak.
Bo jakby nie chodzi mi o to, że każdy, kto wykonuje, ja jakby uważam, każda praca jest potrzebna i to nie o to chodzi, to chodzi o to, że ty chcesz być na przykład zauważona i traktowana jak ty, no ale no nie jesteś, nie?
Mhm. No myślę, że każdy zasługuje na szacunek po prostu, nie?
No tak, no to fakt.
A <laughs> ludzie mają taką tendencję, że jeżeli wykonujesz zawód, który jest obsługą klienta albo wiesz, no to jednak przestajesz być człowiekiem, nie?
<laughs> Nie mają tego. Tak.
Gdzieś tam tak na równi.
Tak, ale ciekawe jest jeszcze to, bo mówimy o krajach takich anglo-anglo, gdzie ta obsługa klienta, w moim odczuciu przynajmniej, jest inna.
Mhm. Ja tęsknię za obsługą klienta trochę,
Jest tak, na wyższym, to trochę, sorry, że tak powiem, ale na innym poziomie. Ten customer service, nie no, u nas to tak.
bo u nas to jeszcze zostało z PRL-u, że wchodzisz do sklepu i ta pani kasjerka, ona jest najważniejsza,
Ja mam dużo historii. Ja mam dużo historii.
ale i ja jakby nie mam nic przeciwko, żeby szanować tych ludzi, wręcz przeciwnie. Uważam, że każdy powinien być dla nich miły. I jakby są takie rzeczy, że jak widzę, że ktoś się...
Ja się odpalam, jak ktoś mi coś robi tutaj w Polsce, jeśli chodzi o obsługę klienta.
No ja też. To było znowu zderzenie takie, jak wróciłam, nie?
Tak, że to jest ta może dobra rzecz, którą my wróciłyśmy, nie?
To jest ta dobra rzecz. To jest dobra rzecz. Ja na przykład mam bardzo duży szacunek do osób, którzy są właśnie kelnerami, czy tam właśnie ekspedientami i tak dalej, czy nawet na jakimś call center.
No, no ale to nie, no tak.
I bardzo często jest taka sytuacja, że pani jest przemiła, Jest przemiła. I ja jej mówię na przykład, że to, to i to bym chciała załatwić.
Do czasu.
I ona mi mówi, no, że bardzo przepraszam. I no nie wiem, coś się wydarzyło i ja muszę coś zareklamować, ona mnie przeprasza.
Mhm.
Nie? Powiedzmy, w Polsce zdarza się taka sytuacja. To ja mówię, ale to nie jest pani wina. Jakby pani nie jest właścicielem tej firmy, nie?
A skąd wiesz?
Wiesz, może jest, ale wiesz, i mam takie, że to nie chodzi o panią, nie?
Mhm.
Tylko po prostu ja wiem, no, że panią muszę pogadać, no bo nie mam innego wyjścia, nie?
Mhm.
Ale bardzo często jest taka obsługa, że się zastanawiam, no jakby niewłaściwa osoba na niewłaściwym miejscu, no po prostu.
Mhm. I to jest pomysł na odcinek, bo ja też mam dużo historii.
No. No.
Ale jakieś inne plusy.
No.
Oprócz tego, że my możemy zmieniać obsługę klienta w Polsce.
Tak, że jednak
I może otworzymy jakiś biznes.
jakiś biznes, który szkoli cię, jak obsługiwać klienta.
Będziemy szkolić. Jak dobrze traktować ludzi.
Dodatkowo, nie, dobra, to zróbmy tak, 3 plusy i 3 minusy.
Dobra, to chcesz zacząć?
Szybkie, takie szybkie.
To 3 plusy, ty 3 plusy, ja? Dobrze.
No to niech jest obsługa klienta.
Dobrze, biorę też to.
Dobra, no to się zgadzamy.
Dobra.
Myślę, że się zgodzimy w większości tych punktów.
Tak. Dobra. Plus kolejny.
Finansowy, bo finansowo żyło mi się lepiej w Stanach i dostępność do dóbr luksusowych, które są na przykład domem, samochodem, telefonem, laptopem, no tak, nie wiem, ubraniem z jakiejś marki.
Tak. Mhm. Właśnie to bym bardziej powiedziała. No tak. W ogóle życie takie na zasadzie coś, co byś chciała, co tu jest dostępne.
Zamówienie, jedzenie na dowóz, jedzenie w restauracjach.
No tak, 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 tak.
To jest bardzo dostępne.
Że w Polsce czasami niektóre rzeczy są na takiej złotej półce.
Tak.
I to jest o. A tam tak, tak, nie?
Idziemy do restauracji dzisiaj, nie?
Znaczy no, tak, że w ogóle dostępność takich rzeczy, która powinna być taka dostępna, nie?
Tak, tak, tak.
I jeszcze jedno.
Jeszcze jeden plus.
Dla mnie, bo to może być inne, to jest na pewno język.
No.
W sensie, bo ja pojechałam bez języka, wróciłam z językiem, pojechałam, znaczy no, całe doświadczenie zawodowe, wykształcenie, <laughs> wiesz, te wszystkie rzeczy, to wychodzi też z tego, jak byłam wychowana, że to takie ważne.
Okej. Okej.
Wiadomo, zmieniło mi się, ale tak, to cały taki sukces, wiesz, taki, to co kiedyś tam,
No, no.
to u mnie.
No może to.
Ty z mężem wróciłaś.
Może też, tak.
Z dzieckiem. Z rodziną.
No tak. No tak. Może plusem jest też oprócz tych dóbr materialnych, to też taka właśnie możliwość rozwoju takiego, nie?
Tak. Mhm.
O jaki ty miałaś.
Tak.
No bo ja tego nie doświadczyłam, ale wiem, że za granicą jednak jest ta możliwość i jeżeli wracasz z tym doświadczeniem tutaj, to jest to bardziej szanowane niż twoje doświadczenie w Polsce.
Mhm. To jest inaczej. Tak, tak.
Bądźmy szczerzy, bo mamy kompleks.
Mhm. Mhm.
Nie ma co tego ukrywać.
Tak, znaczy no faktycznie doświadczyłam tego, że wracając, wiesz, że nie musiałam dzwonić, tylko ktoś na przykład już do mnie dzwonił, nie?
Tak. Tak, tak. Tak, tak, tak.
A minusy?
No to relacje z ludźmi, ciężkie takie, tak, tak.
Ale zróbmy 3. Tak, taka płytko, to co mówiłyśmy, no. Kurde.
No dużo tego jest u mnie, niestety.
Okej, no ja mówię, że też, ale styl życia.
Jakby styl życia dla mnie. Dla mnie w Stanach styl życia.
U mnie pogoda.
O, nie, to ja miałam fajną pogodę.
U mnie pogoda, bo i pogoda i w ogóle takie, ja nie wiem, czy ja miałam depresję, ale miałam na pewno stan, bo wiesz, no wtedy nie poszłam nigdzie, nie?
Ja miałam chyba. Niezdiagnozowaną.
Ale ten deszcz, brak słońca, no nie, no to jest u mnie, to pogoda.
No. No to a u mnie styl życia, w sensie to, co mówiłaś, że my jesteśmy biesiadni, my jesteśmy relacyjni, my lubimy przebywać z ludźmi, tacy stadni jesteśmy.
Tak. Mhm.
A tam jest ja jako jednostka jestem priorytetem. I ja tego bardzo nie lubię, bo ja całe życie byłam uczona, że siebie na końcu, nie?
Tak.
I to jest bardzo ciężko przeskoczyć do... Ja nie uważam, że styl życia ja na końcu jest dobry, ale jest chyba lepszy ostatecznie, że jednak człowiek, z którym jestem, jest ważny, nie?
Mhm. Mhm.
A nie tak, że mi ma być dobrze, nie? Mi się to bardzo nie podobało i to, że musisz planować 3 miesiące do przodu, żeby ktoś z kimś się zobaczyć i spotykać się gdzieś na mieście, no bo przecież nie w domu, to jest dla mnie dziwne.
Tak. Mhm.
I ja chcę cię ugościć w moim domu, ja chcę, żebyś w moim domu się czuł jak w swoim domu, ja chcę się czuć w twoim domu jak w moim domu, wiesz, jak ja przyjeżdżamy do was, ja się czuję, jakbym była u siebie, nie?
Mhm. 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 Mhm.
I to jest super. I to nie chodzi o to, że mam nadzieję, że się nie panoszę za bardzo, ale chodzi, <laughs> wiesz, o co mi chodzi, że to jest taki komfort bycia z kimś, nie?
Ale no nie, spoko. Dam ci klucze. Tak.
Tam tego nie ma, tam jest dystans.
Tak, ale no ja to rozumiem. Tak, bo to a jeszcze ja dodam jedną, pewnie ciekawe, czy może coś innego wymyślisz ty albo masz, ale dla mnie to w ogóle bym o tym wcześniej nie pomyślała, dopiero jak teraz mówiłaś. Takie zosio samosiowanie. To się u mnie mega wzmocniło, mieszkając za granicą. Mówi się o niezależności kobiet i tak dalej, nie wchodźmy w to dzisiaj, może, ale to już jest extreme, bo tam feminizm polega na tym, przynajmniej tam to, co ja doświadczałam, że ty niesiesz 100 kg mąki i facet koło ciebie niesie 100 kg mąki.
Mhm.
No przeróżne rzeczy, tak?
No.
I no nie uświadczałam otwierania drzwi czy tam jakichkolwiek rzeczy i moje nawyki się zmieniły.
Mhm.
Wiesz, i ja później mi było w ogóle trudno. Miałam taką trudność, że po co mi otwierasz drzwi?
Albo wiesz, weź się uspokój.
No, no, tak.
Takie niby głupoty, ale ta kultura nawet takie rzeczy we mnie robiła.
Bo to jest ta jednostka, jakby traktujesz, jesteś ty i to jest wszystko.
Tak, to jest to. Dlatego to, że ja z tobą tu nagrywam, to w ogóle jest zmiana kulturowa w mojej głowie.
No właśnie, powinnaś sama jednak.
No wiesz, tak, powinnam sama.
Zrobiłabyś to lepiej.
Ale nie, ale robiłam sama różne rzeczy, nie?
<laughs> No tak, tak. No ale to Ech, o matko, trzecia.
A u ciebie trzecia?
Muszę wybrać jakąś taką.
No wybierz.
Znaczy dla mnie było, dobra, to nie będzie jakaś fajna taka, no ale dla mnie minusem było to, że nie ma miejsc do chodzenia. Że jest osiedle i z osiedla jedziesz autem gdzieś, tak?
No w Stanach to nie. No w Stanach faktycznie. Masakra.
Czyli na przykład albo do centrum handlowego, żeby to, wiesz, i wszystko jest oddalone godzinę, nie?
Minutę nawet, nie? Mhm.
Jakby godzina to jest blisko. I mnie to męczyło, bo mi brakowało tego, że jest rynek, że ja sobie z kawiarni przyjdę do restauracji i do Zary.
Mhm.
Wiesz, no to głupie jest może, ale nie ma czegoś, coś takiego nie istnieje.
Nie ma tak. Mhm.
Jest centrum handlowe, albo jest sklep spożywczy, albo jest park, albo jest coś, no ale musisz wybrać, nie?
Ty faktycznie, no.
No, że nie ma komunikacji miejskiej.
A w niektórych miejscach, no ty mieszkałaś w takim miejscu, gdzie były, nie?
No metro jest w Nowym Jorku, w Waszyngtonie. No tak, ale mieszkam na obrzeżach Waszyngtonu, nie?
No tak.
Więc ostatecznie i tak nie było. Musiałam sobie dojechać do Waszyngtonu, żeby wziąć tam metro, nie?
Ja w Teksasie kiedyś będąc spotkałam się z czymś, że no był, tam w ogóle nie ma chodników.
W Teksasie to już w ogóle jest 4 godziny, to jest blisko. Nie ma.
Tam jest zakaz chodzenia.
Ale to bardzo w większości Stanów w ogóle.
I wiesz, jak jest ten drive, gdzie idziesz tym, to ja tak piechotą tam.
No. No i co oni ci powiedzieli na to?
No najpierw, że chyba jestem, znaczy pewnie pomyśleli, że kuku, ale wydali mi kawę i tak dalej, nie? Ja szłam na spacer.
Ja też właśnie tak chciałam kiedyś się przejść, a mój mąż powiedział: Martyna, ty wiesz, że na tej drodze jest ograniczenie prędkości 120 i tu nawet nie ma pobocza.
Boże, masakra, nie?
Zwariowałaś, ktoś cię porwie po prostu.
No tak, bye, bye.
No, no bo... A, dobra, muszę to powiedzieć. Bo to był dla mnie minus, który sprawił, że ja wróciłam do Polski.
Dobra, powiedz to. Okej.
Taki największy.
Mhm.
Bezpieczeństwo.
Okej.
I to w Stanach jest, o tym się nie mówi tutaj, ale w Stanach to jest tak, że ja co tydzień przynajmniej raz w tygodniu dostawałam alert, że porwano jakieś dziecko w mojej okolicy, że coś tam się...
Mhm. Tam jeszcze jest to takie intensywne, nie? Na telefonach w ogóle.
Tak, na drogach są wyświetlane też na przykład, że takie i takie auto, jakby cały czas jesteś bombardowany tym, że <laughs> no a najśmieszniejsze jest to, że jak trochę popada deszcz, troszeczkę, u nas to by była mrzawka, to już dostajesz alert powodziowy, bo oni tam w ogóle, <laughs> tam jest wszystko prawnie, żeby było, że jakby co to byłeś ostrzeżony.
Tak. No tak. Takie BHP, bla, bla. Tak.
No ale wiesz, to triggeruje w twojej głowie takie rzeczy, że dzieje się jakieś niebezpieczeństwo, mimo tego, że się na przykład nie dzieje, nie? Bo tylko deszcz pada.
Jest takie wzmocnienie, nie?
Tak, i to też potem człowiekowi łatwo jest popaść w takie stany różne lękowe, depresyjne i tak dalej. No po pierwsze jesteś samotny, no bo nie ma relacji, nie?
Po drugie właśnie takie akcje cały czas. Jak się urodził Leon, to ja miałam tam bardzo duży problem. Wiesz, wychodziłaś do sklepu i nie spuszczałaś go z oka, bo wszyscy trąbili, że z wózków sklepowych dzieci wyciągają, nie?
No tak. Mhm.
Bo ty sięgasz po mleko. No to w Polsce to ja, wiesz, jestem w stanie postawić wózek i przejść do końca alejki po to mleko i wiem, że się nic nie stanie, nie?
No tak. Mhm. Tak.
Raczej.
Ale też inna myśl, przez to taki inny mindset się włącza, nie?
Tak. Taki jesteś ciągle na high alert, nie?
Taki, że tak, a tam tutaj możesz, tak jak mówisz, czyli bezpieczeństwo było tym głównym powodem.
No. Tak, tak.
Bo u mnie głównym powodem właśnie był fakt tego, że tak, że mieliśmy wrócić i to tak znowu brzmi, no ale zakładać, czy tam, no wiesz, plant, bo kościół, tak, że jakby stworzyliśmy, założyliśmy kościół ewangeliczny, kościół protestancki i ja wiedziałam, że to jest tak duże, wiesz, że już jak mój mąż mi tak dużo o tym mówił, ja sobie myślę, kiedyś stanę przed Bogiem i on mi powie, mąż chciał, a ty te dobrobyty wybierałaś i tą złą pogodę w Anglii i te frytki z octem.
Maciek. Mhm. Mhm.
No to wróciłam.
Taki jest właśnie, taki jest nasz Bóg.
Wróciłam.
<laughs> Przepraszam, ale <laughs> nie żartuję.
Wiesz, o co chodzi? Tak jest. Tak, tak, tak. I ja wróciłam, ale ten powrót był dla mnie na przykład też taki trudny, to nie wiem, czy to może na kiedyś, ale był.
No mieliśmy inaczej, nie? No bo ja ściągnęłam tutaj Jezera, a ciebie tutaj ściągnął Maciek.
No właśnie. Tak. Troszkę tak.
Więc my całkiem, ja chciałam wracać.
Tak, że nasze powroty już były pewnie inne, nie? Że u ciebie to było takie wracam do siebie.
Dla mnie to była ogromny stres z powodu tego, że jak byłam w Stanach, to zmarł mój tata nagle.
Mhm.
I ja też, jak byłam w Stanach w tym samym roku, co zmarł mój tata, to poroniłam. Więc ja byłam po takich no, trudnych przejściach.
Mhm. Trudne doświadczenia.
I ja tu wracałam tak naprawdę do domu, ale ten dom już był inny, nie?
Tak, tak, tak.
Więc to było dla mnie stresujące, ale jednak wracałam do tej cząstki takiej tego domu, nie?
Tak. Że coś z tego domu było, nie?
I no bo ja się tam nie czułam, że jestem w domu, nie?
Okej. A ja pojechałam i nie byłam w domu i jak wróciłam, też nie byłam w domu.
Też nie byłaś w domu, już nigdzie nie miałaś domu, nie?
Tak się czułam przez długi czas. Pamiętam, jak weszłam do sklepu dużego i stałam i płakałam na środku tego sklepu, bo ja nie wiedziałam, gdzie jest mój ulubiony ser albo awokado.
No. Ja to rozumiem. Ja miałam to samo.
Wiesz, o co chodzi?
Dobra, ale ja miałam to samo. Ja miałam to samo.
I tak mi 2 lata, wiesz, w ogóle.
Ja mówię, dlaczego te awokado są takie małe? Ja mówię, i kosztują 11 zł za sztukę.
To było dawno, to było tanio.
No, no, no. I wiesz, i takie dziwne przyzwyczajenie, bo ja tak naprawdę, i ty też, przeżyłam dorosłość taką już faktycznie tam.
Tak. Tak, tam, tam.
Załatwienie jakichś rachunków.
Wszystko.
I ja tu przyjechałam i mówię, ale ja teraz jestem w ciąży, wiesz, moją pierwszą ciążę i poród miałam tam.
Prawo jazdy nawet. To jest twoja pierwsza polska ciąża taka, wiesz, poród polski.
Była pierwsza polska ciąża. I ja mówię, gdzie ja w ogóle mam iść? Przecież ja nie wiem, przecież ja wszystko znam tam, nie?
Mhm.
I to, no, to jest ciekawe. Ale w ogóle ten odcinek już jest bardzo długi.
Kończmy.
A chciałam powiedzieć, że poruszyłyśmy tylko minusy.
Nie były plusy, 3.
Ale takie,
Dobra. To tylko dograjmy, że...
że ogólnie beznadziejne.
No dobra, to powiedz tylko, że... Dobra. No to generalnie chyba w większości przypadków poruszyłyśmy minusy.
Jezu, urodzę to.
Ale co, szczerze było?
Ale ja chciałam tak, żeby była taka równowaga, że jednak jak ktoś ma takie marzenie, to niech sobie jedzie.
Szczerze. Ale były plusy. Tak, moja kariera była plusem na przykład.
A u mnie mąż.
No. Mąż, dziecko. No, no.
Nie, ja się cieszę, że pojechałam, nie? No, ale w ogóle au pair to też jest inny temat, doświadczenie po prostu otwierające oczy na różne rzeczy.
Tak, tak, tak. Tak, to... Tak.
Ale no tak, to myślę, że
Zakończmy to.
tak, ale chciałam to zakończyć w taki sposób, że po prostu trzeba być...
To zakończ to. Próbować. Czy co?
Trzeba, no to też. Jeżeli czegoś się chce, to warto, bo ja na przykład nie żałuję, że ja pojechałam ostatecznie, nie?
Tak.
Ale ja już wiem, że to nie jest miejsce dla mnie.
Tak.
I być może to jest za granicą gdzieś, ale no nie Stany.
Że...
Ja już to wiem na pewno.
No, rozumiem. Okej.
I no to jest... Tak, warto jechać, warto zobaczyć i...
I warto wrócić. I tym właśnie zakończymy.
Ale <laughs> nie no, nie, może nie, że warto wrócić, bo ja nie wiem, czy warto wrócić do granicę.
No ale my wróciłyśmy. Na razie.
No ale właśnie.
Tak. Nie no, dobra, wróciłyśmy już.
A, dobra, dobra. No ja mam taką sytuację, że mój mąż jest z zagranicy, więc nie wiadomo, co się wydarzy, nie?
Nie mam cały czas tego samego męża Polaka.
Ale nie zrównoważonego, więc też może traficie gdzieś. Czy wiesz?
Kończmy.
Przepraszam, wytnę to. No dobra, no to przepraszam, że tak negatywnie się zrobiło. Czy się zrobiło negatywnie?
Nie, no szczerze było. Nie było dobrze. Ja myślę, że było dobrze.
A może musiałyśmy o tym pogadać po prostu.
My musiałyśmy to z siebie wyrzucić.
Tak, taka terapia, forma terapii.
Tak, tak, tak. Dziękujemy wam za to.
No, dziękuję, że oglądaliście.
Dziękujemy. Tak.
Łapki w górę, suby, buziaczki, ślimaczki.
Łapki w górę. Ej, to będzie teraz taka rzecz. Łapki, subskrypcje, coś tam.
<laughs> Kawka w linku.
Boomersko prosimy o to. Tak, tak, tak.
<laughs> Także tego liczymy na was.
Liczymy na was.
Być może nagramy...
Żabki.
<laughs> Być może nagramy taki odcinek tylko z plusami kiedyś, ale na razie ten, no i następny odcinek.
Dobrze, ale to potem. Pa.
O czym? O macierzyństwie będzie?
Mhm, tak, tak.
Dobra.
Dziękujemy, do widzenia.